Witam Państwa bardzo serdecznie. W odcinku poprzednim pan Marek Tomasz Chodorowski, autor książki Bestia – Cywilizacja nad przepaścią, relacjonował, w jaki sposób troska o prewencyjne zabezpieczenie panowania Henryka ósmego oraz Elżbiety pierwszej wpływała na rodzinne relacje angielskich władców. Chodzi w tym przypadku o wysoką śmiertelność rejestrowaną w rozległej rodzinie Tudor, zwłaszcza wśród ludzi młodych. Do śmierci dochodziło jakże często w wyniku dekapitacji wykonywanej na rozkaz członka tej samej rodziny. Zapraszam do obejrzenia odcinka dwudziestego drugiego, kończącego sezon drugi i zatytułowanego Siatka Walsinghama. Panie Marku, wróćmy na chwilę do wątku Margaret Stanley, jedynej kuzynki królowej przebywającej regularnie na angielskim dworze przed rokiem tysiąc pięćset siedemdziesiątym dziewiątym. Z jakiego powodu tak bliska kuzynka Elżbiety pierwszej została aresztowana?
Może się to dzisiaj wydawać dziwne, ale po śmierci Małgorzaty Douglas i Mary Grey, do której doszło w tysiąc pięćset siedemdziesiątym ósmym, nieznana szerzej Margaret Stanley stała się najpoważniejszą, żeby nie powiedzieć jedyną kandydatką do tronu Anglii.
No to zaskakująca wiadomość. A z jakiego powodu?
Wynikało to konkretnie z testamentu Henryka ósmego, czyli ojca Elżbiety, wykluczającego z sukcesji do tronu potomków starszej siostry Henryka, Małgorzaty Tudor, czyli tej, która wyszła później za pana Douglasa. I wykluczenie testamentowe obejmowało w tym wypadku aż troje późniejszych kandydatów, czyli Marię pierwszą Stuart, Jakuba szóstego Stuarta, króla Szkocji, oraz Arbellę Stuart, młodziutką kuzynkę Jakuba.
To dlaczego w takim razie Maria pierwsza Stuart została stracona?
Ponieważ stanowiła największą przeszkodę w objęciu tronu przez swojego syna Jakuba, Jamesa. Pominięcie testamentu Henryka ósmego było oczywiście teoretycznie możliwe, ale równoczesne pominięcie testamentu oraz Marii pierwszej Stuart jako takiej, czyli jedynej wnuczki Małgorzaty Tudor, już nie.
W jakim celu w tej sytuacji Lady Margaret Stanley została na dworze angielskim upokorzona?
Żeby wykluczyć, no oczywiście w przypadku pominięcia testamentu Henryka ósmego, żeby wykluczyć wszelkie intrygi związane z ewentualną śmiercią Elżbiety pierwszej. No i żeby uniknąć ryzyka pojawienia się zdarzeń nieprzewidzianych. No ale także, żeby pozostawić decyzję w sprawie sukcesji do angielskiego tronu angielskim służbom tajnym.
A jaka to była decyzja?
Tym razem no, zapewne nie będziemy zaskoczeni. Otóż z początkiem roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego trzeciego postanowiono dać szansę Jakubowi szóstemu, królowi Szkocji, późniejszemu Jakubowi pierwszemu. I tą propozycję na dworze, to chyba też nie jest niespodzianka, zgłosił Robert Cecil, syn Williama, działający z aprobatą własnego ojca, no, wszechmoce, wszechmocnego wówczas i uważanego za tego prawdziwego twórcę angielskich służb tajnych.
A z czego, a z czego wynikała ta decyzja?
Ze strategicznego planu, jaki realizowano niezwykle konsekwentnie od roku tysiąc pięćset pięćdziesiątego ósmego, no ale także z długoletnich obserwacji zachowań Jakuba, tak naprawdę obserwacji od jego urodzenia, także z wieloletnich przygotowań szkockiego monarchy, i to przy, przygotowań niezwykle wszechstronnych, również psychologicznych, do roli króla Wysp Brytyjskich.
A czy przyglądano się wyłącznie młodemu szkockiemu królowi?
No, wiadomo, obserwowano wszystkich kandydatów. Jednak po roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym drugim decyzja na rzecz dwudziestosześcioletniego wówczas Szkota ostatecznie zapadła. No i nie tylko zapadła, została wręcz oficjalnie ogłoszona.
A z jakimi się wiązała konsekwencjami?
Ferdynand Stanley, czyli ten urodzony w roku tysiąc pięćset pięćdziesiątym dziewiątym, starszy syn Margaret Stanley, stanowił od tej pory zbędną komplikację przy realizacji tego planu. No i niestety był zbyt utalentowany, inteligentny, popularny i przede wszystkim bardzo, ale to bardzo bogaty. No i najważniejsza jego cecha, w przeciwieństwie do Jakuba szóstego, czyli do szkockiego króla, był Anglikiem. No i w tej sytuacji popularność, niezwykła inteligencja ponadprzeciętna oraz talent, po-, podobno też zdecydowanie ponadprzeciętny Ferdynanda, stawały się w tej sytuacji jego największą wadą.
A jakie były jego dalsze losy?
Ferdynand w chwili aresztowania matki miał zaledwie dwadzieścia lat. Był nie tylko niesłychanie zdolny i atrakcyjny towarzysko. W kręgach artystycznych uważano go wręcz za geniusza. No i w, za wszelką cenę, tych opisów w książkach historycznych jest dosyć dużo, za wszelką cenę jakieś tajemnicze, no tak to nazwijmy, siły sprawcze usi- usiłowały go, no dosłownie nieustannie, wciągać w kompromitujące politycznie intrygi.
A z jakiego powodu uważano Ferdynanda Stanley za geniusza?
Anonimowo tworzył, no i są dzieła, które, o których autorstwo podejrzewa się Ferdynanda, więc podobno z wielkim talentem, sponsorował przede wszystkim wraz ze swoją żoną Alice Spencer najwybitniejszych twórców tej epoki, czyli drugiej połowy szesnastego wieku, w tym Williama Shakespeare'a. No i ku utrapieniu angielskich służb absolutnie żadnej intrygi nie dawał się wciągnąć. Wykazywał, no nie ma tu czasu na opowiadanie szczegółowych historii, ale wykazywał pod tym względem szczególną, niezwykłą wręcz czujność.
A dlaczego nie stał się w takiej sytuacji pierwszym kandydatem do tronu Anglii? Co stało na przeszkodzie?
Dopóki żyła jego matka, teoretycznie pozostawał kandydatem numer dwa. No ale przede wszystkim absolutnie nie pasował do projektu politycznego podjętego, i to wyraźnie podjętego po roku tysiąc pięćset pięćdziesiątym ósmym.
Aż tak bardzo nie pasował?
Fundamentalnym założeniem, nazwijmy to wielkim planem, czyli wielkiego planu, było przejęcie przez Anglię pełnej kontroli politycznej nad Wyspami Brytyjskimi, a taką zapewniał no, z, niejako z automatu król Szkocji, czyli Jakub szósty Stuart. A król posiadający jako prawnuk Małgorzaty Tudor i praprawnuk Henryka siódmego, czyli ojca Henryka ósmego, pretensje do tronu Anglii. No i tutaj następna wspólna cecha z Elżbietą pierwszą. Pozbawiony był również szerszego zaplecza rodzinnego.
To w jaki sposób poradzono sobie ze zneutralizowaniem niezwykle popularnego wśród angielskich elit Ferdynanda Stanleya?
Problem sam się niejako rozwiązał. Otóż w roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym czwartym Ferdynand Stanley został najzwyczajniej w świecie otruty. Sprawców tym razem, no co za pech, nie ustalono. Podobnie zresztą jak w trzeciej R P w przypadkach podobnych samobójstw. W chwili śmierci Ferdynand miał zaledwie trzydzieści cztery lata.
A dlaczego poświęcamy tej postaci tak szczególną uwagę?
Ponieważ był jednym z pierwszych w erze nowożytnej ludzi wybitnych, których bestia, ta no, późniejsza potężna, gigantyczna struktura na swojej drodze rozjechała.
A czy ten przypadek Ferdynanda Stanleya uczy nas czegoś?
No chociażby tego, że struktury tajne bezrefleksyjnie nieomal rozjeżdżały a każdego, kto mógłby choćby teoretycznie przeszkodzić w, re- w realizacji ich planów. Unicestwiły po drodze w ten sposób bardzo wielu wybitnych naukowców, artystów, przedsiębiorców, intelektualistów. No i możemy powiedzieć, że być może to była ta największa strata, jaką przynosiło nam do tej pory, nam wszystkim, funkcjonowanie struktury tajnej, nazywanej dzisiaj bestią.
Czy po śmierci Ferdynanda Stanleya Jakub szósty Stuart stał się jedyną opcją braną pod uwagę?
Oczywiście nie. Planem B w wariancie pominięcia testamentu Henryka ósmego była w dalszym ciągu Arbella Stuart, ta urodzona w tysiąc pięćset siedemdziesiątym piątym, a planem C przy uwzględnieniu tego testamentu Ann, Anna Stanley, Anna Stanley, urodzona w tysiąc pięćset osiemdziesiątym, najstarsza córka Ferdynanda Stanleya, no i praprawnuczka Marii pierwszej Tudor, księżniczki. Ale istniał nawet plan D.
A cóż to był za plan?
Małżeństwo zawarte potajemnie przez Catherine Grey, późniejszą panią Seymour, można było w każdej chwili zalegalizować. Małżeństwo Catherine z Edwardem Seymour, pierwszym hrabią Hertford, First Earl of Hertford.
A w jaki sposób zmieniłoby to sytuację?
Wówczas na dalsze miejsce na liście do sukcesji przechodziła z automatu Anne Stanley. Planem C stawał się z kolei urodzony w Tower syn Catherine Grey albo Catherine Seymour, Edward Seymour, no późniejszy Lord Beauchamp of Hesh. W przypadku śmierci Edwarda w jego miejsce wstępował automatycznie jego najstarszy syn z kolei, no, który przeszedł już bardzo mocno do historii, William Seymour, czyli Second Duke of Somerset. No, tak był później tytułowany.
To chyba nie jest duża zmiana.
No, służby mogły też w każdej chwili podnieść ważność testamentu Henryka ósmego, wykluczając w ten sposób z sukcesji Jakuba szóstego i Arbellę.
A co działoby się w takim przypadku?
Kandydatem numer jeden do tronu Anglii stawał się w tym wypadku automatycznie, no i tutaj zaskoczenie, Edward Seymour lub jego syn William, ale oczywiście pod warunkiem wcześniejszego zalegalizowania małżeństwa matki Edwarda.
A gdyby jednak tego małżeństwa wcześniej nie, zalega- nie zalegalizowano, kandydatką numer jeden po podniesieniu tego testamentu zostawała z automatu córka nieżyjącego już Ferdynanda, Anna Stanley.
A kiedy w związku z tym mógł być uruchomiony plan D?
No, przypomnę, w przypadku wystąpienia równoczesnych problemów z Jakubem szóstym Stuartem oraz z Arbellą Stuart. I znowu pod, wyłącznie pod warunkiem, że wspomniane dwa problemy połączyłyby się z ujawnieniem poważnych wad kandydatury Anny Stanley, czyli córki Ferdynanda.
To chyba szokująca ilość rozwiązań.
Co najmniej, to znaczy przygotowano pięć teoretycznych albo co najmniej pięć teoretycznych możliwości obsadzenia tronu Anglii po śmierci Elżbiety pierwszej. Możliwości przewidzianych na absolutnie każdy hipotetyczny wariant, w jakim mogła rozwinąć się sytuacja. No i na dodatek każdy z tych kandydatów byłby w pełni uzależniony od dalszych decyzji angielskich służb tajnych. Ale dodajmy jeszcze więcej. Plan D został przez służby w końcu uruchomio- uruchomiony.
A kiedy, w jaki sposób?
Stało się to już po śmierci Elżbiety pierwszej. Małżeństwo Catherine Grey Seymour z Edwardem Seymour, czyli tym pierwszym hrabią Hertford, zostało po latach zalegalizowane. A co więcej, Williamowi udało się pod koniec życia odzyskać tytuł książęcy po pradziadku ze strony ojca, czyli no, stał się w ten sposób tym drugim księciem Somerset. A z kolei dziadek, pradziadek ze strony ojca był tym zdekapitowanym w roku tysiąc pięćset pięćdziesiątym drugim z wyroku króla Edwarda szóstego.
Czy tego typu planowanie przewidujące minimum pięć rozmaitych rozwiązań i wszystkie zgodne z prawem na obsadzenie tronu Anglii okazało się w Europie nowością?
Nie tyle nowością, co możemy to powiedzieć epokowym przełomem. Żeby się o tym przekonać, wystarczyłoby porównać planowanie Anglików z roku tysiąc pięćset osiemdziesiątego siódmego, czyli z roku tej dekapitacji Mary pierwszej Stuart, z tym, co działo się po nagłej śmierci Stefana Batorego w Rzeczpospolitej.
A co się działo?
No, natychmiast odbywało się poszukiwanie króla.
Co więcej, poszukiwano tego króla poza granicami Polski, czyli pierwszego króla elekcyjnego.
Z jakiego powodu aż taki kryzys?
Spróbujmy w takim razie prześledzić losy dzieci Zygmunta pierwszego Starego, Jagiellona, syna Kazimierza czwartego Jagiellończyka, króla Polski. Miał ich w sumie jedenaścioro. A w roku tysiąc pięćset osiemdziesiątym siódmym żyła zaledwie jedna, na dodatek bezdzietna, no i wówczas już sześćdziesięcioczteroletnia żona Stefana Batorego, Anna Jagiellonka, która zresztą dosyć szybko zmarła, bo w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym szóstym. I wówczas było to jedyne żyjące jeszcze dziecko Zygmunta pierwszego Starego. Żyły też dwie córki Jadwigi Jagiellonki, jej siostry, obydwie już z rodu Hohenzollern, nie wiadomo nawet, czy znały język polski, dwie wnuczki króla Polski. Żyła na szczęście trójka dzieci Katarzyny Jagiellonki, w tym zaledwie, wśród tej trójki zaledwie jeden syn, no i był to Zygmunt trzeci Waza.
I co w takim razie wybrano?
Bezdzietnej Anny Jagiellonki jakoś nie wybrano, ani córek Jadwigi po ojcu z rodu Hohenzollern, także tak naprawdę wybór był tylko jeden.
Jaki?
No to spróbujmy zgadnąć. Ale zauważmy tylko, że Szwecję, czyli pierwszą ojczyznę Zygmunta trzeciego Wazy, wołami już przeciągano na stronę protestantyzmu. No i równocześnie przygotowywano dokładnie to samo państwo, czyli Szwecję, do niezwykle aktywnego udziału w wojnie trzydziestoletniej, ma się rozumieć po stronie protestanckiej, oraz do późniejszej konsekwencji tej wojny, czyli do szwedzkiego potopu no, wykonanego na Rzeczpospolitą, czyli do najazdu na Rzeczpospolitą.
Czy wszystko szło zatem nie tak? Non-stop wiatr w oczy.
No, jakby pan zgadł, osobliwe serie nieszczęśliwych przypadków, czyli coś jak dwudziestokrotne powtórzenie tego samego nieobstawionego pola w ruletce pod rząd.
Czyżby Rzeczpospolita nie miała szczęścia?
Najwidoczniej nie miała. Polscy władcy, którzy mieli być bezdzietni, oczywiście z punktu widzenia wrogów Rzeczpospolitej, tacy byli. Ci, którzy mieli z punktu widzenia bestii umrzeć nagle, tak właśnie umierali. Dokładnie na czas, w dobrym timingu, oczywiście zawsze dobrym dla wrogów.
No ale przecież w Anglii działo się to samo.
No i właśnie w Anglii działo się dokładnie na odwrót. Projekt, w którego centrum umieszczono Wyspy Brytyjskie, rozwijał się w kolejnych dziesięcioleciach i stuleciach dosłownie jak po sznurku. Nic nieprzewidzianego nie miało prawa od tej pory angielskich służb zaskoczyć. Ani w Anglii, ani w Londynie, ani w przyszłości w Nowym Jorku.
Ale cuda jednak się zdarzają chyba.
No oczywiście tak, zwłaszcza gdy zostaną wcześniej precyzyjnie zaplanowane.